Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, w odcinku poświęconym gumom turbo. Tak, drugi odcinek. Powiem szczerze, że nie wierzyłem, że będzie taka oglądalność i takie lajkowanie pod pierwszym filmem, gdzie powiedziałem, że 200 lajków to będzie kolejny film. Jest ponad 400, praktycznie prawie 500, więc no nie mogę być gołosłowny, tylko muszę zrobić. Dzisiaj mamy 12 gum po 4, po 3 z każdego koloru. No i żeby nie tracić czasu, zobaczmy, z czym to się je. Tu miałem w poprzednim unboxingu, to może tutaj mniej więcej nakreślę, tam nie będzie widać, bo tam będzie fokus inaczej ustawiony z tyłu. Ale zobaczmy, czy będą już jakieś powtórki. Tutaj mamy Motor Engine Audi A1. Nie mieliśmy go, także jest ok. Guma numer 2. Guma numer 2. Moi drodzy, jeżeli naprawdę chcecie kolejne odcinki, chociaż powiem szczerze, nie widzę sensu, to mamy tutaj Hondę. To po prostu dajcie znać łapkami w górę. Myślę, że trzeba podnieść próg z tego względu, że no BMW 328, że jesteście niesamowicie zaskakujecie, niesamowicie zaskakujecie i myślę, że tym razem podniesiemy próg do 400 lajków. O, ten jakiś taki dziwny, o, ale tu jest, przynajmniej nie jest ucięty, zobaczcie. Lotus Exige Roadster. Także jeżeli będzie 400 lajków, co wątpię, to jest raczej ostatni odcinek z tej serii. Honda. Są wakacje, nowe edycje kart nie wychodzą, więc myślę, że takie jakieś urozmaicenia. Komuś się to nie podoba, nie musi oglądać, ale skoro jest takie zainteresowanie, że jest 500 lajków praktycznie na filmie, to dlaczego mam czegoś takiego dla tych chcących nie zrobić? Tym bardziej, że to jest naprawdę sentymentalna podróż w czasie. Pamiętam, to było po prostu istne szaleństwo. Istne szaleństwo, to co się wtedy działo na temat tych gum, no to po prostu... Zobaczcie, nie ma żadnej powtórki jak na razie. Piękny Infiniti. Może tak przy okazji, jak będziecie lajkować, zbiorę całą kolekcję. <laughs> Tych gum jeszcze jest, widzę pełno. Mam nadzieję, że to się nie skończy tylko na tej akcji.
Co tutaj jest? O, zobaczcie, 0 powtórek. Aston Martin Rapid S, czy Rapid 5. Zostały nam 3 gumy. 4 gumy nam zostały. Szkoda, że te gumy są niestety niedobre w smaku. Nikt tego nie chce jeść. O, chyba pierwsza powtórka, zaraz sprawdzimy. Czekajcie, tak, nie. Tu miałem inną alfę. Chyba to jednak nie była powtórka. Albo i tu mieliśmy powtórkę, zobaczcie. Tu mamy powtórkę. Mamy powtórkę Hondę na powtórce. Ale tej alfy nie mieliśmy. Karty jest, czy tych kart właściwie, ja wiem jak to nazywać, obrazków jest chyba 120. Zaraz sprawdzimy, jaki mieliśmy najwyższy numer. Piątka Audi A1, to już też powtórka. Tutaj mamy powtórki, damy sobie powtórki. No, powtórki są nieuniknione, moi drodzy. Jeżeli jest już ponad 20 obrazków, to nic się nie da zrobić. O, Nissan. Nie mieliśmy 370Z. I ostatnie, moi drodzy. A czy ostatnia na filmie, to już zależy od Was. Pamiętajcie, 400 lajków, nakręcimy kolejny odcinek. Tu już niestety został uszkodzony i to niestety, bo to był Dodge Challenger. Piękny wóz. No niestety moja nieporadność spowodowała, że zostało to uszkodzone, więc tego nie zaliczamy do kolekcji. Gumy się sypią, a obrazek najwyższy jaki mamy to chyba 116. 116. Czy tak? Chyba tak. 117. Myślę, że będzie 120 do zebrania. Tak sobie myślę. Ale czy to będzie prawda? Niech ktoś da w komentarzach, jeżeli ma wyższy numer niż 117. Myślę, że jest 120 w kolekcji. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie, chcecie kolejny, łapkujcie ten. Dzięki, cześć.